Dzień dobry, nazywam się Danuta. Chcę wam dzisiaj przeczytać książeczkę Pospiesz się, Albercie. To jest Albert Albertson, lat cztery. Właśnie szykuje się do przedszkola. Jesteś gotowy? Pyta tata z kuchni. Jeszcze tylko sweter, mówi Albert. I bierze sweter z krzesła. O, tu leży bluzka Lizy. Liza to moja lalka. Ona też się przecież musi ubrać. Albercie, idziesz? Woła znowu tata. Tak, tylko jeszcze. Ubiorę Lizę, odpowiada Albert i ubiera lalkę. Potem sadza Lizę w szafie z zabawkami. O, znalazło się kółko od Mercedesa, którego tak długo szukałem. Zakładanie kół nie jest łatwe. Albert musi się tłumaczyć, a w końcu mu się to udaje. Albercie, chodź już, robi się późno, woła tata z kuchni. Zaraz, tylko jeszcze. Popatrzę na węże, mówi Albert i znajduje stronę z wężami. Pyton jest tak przyjemnie okropny. Szkoda, że strona się rozdarła. Akurat na wężu. Tata jeszcze tego nie widział. Albert bierze taśmę klejącą i swoje stępe nożyczki. Albert, woła tata, co ty tam robisz? Pospiesz się, kasza stygnie. Zaraz, tylko jeszcze. Naprawię jedną rzecz, odpowiada Albert. I tak się spieszy, że zaplątuje się w taśmę. Ojej, ojej, ale w końcu udaje mu się z niej wyplątać i skleić stronę. Już prawie jest nowa, tak jak nowa. Co to on ma jeszcze zrobić? No tak, chciał zrobić tacie niespodziankę. Tata się ucieszy, myśli, ale tata siedzi w kuchni i się denerwuje. Albercie, chodź tu w, w tej chwili, już prawie siódma. Tylko jeszcze, zaczyna Albert. Jeszcze tylko, woła tata surowo, przyjdź tu za natychmiast. Ale Albert nie przychodzi, bo skręca w przedpokoju po gazetę, żeby zrobić tacie przyjemność. Potem idzie w stronę kuchni. Niesie gazetę. Na pierwszej stronie jest wielkie zdjęcie pożaru. Widać strażaka w kłębach dymu. Albert zatrzymuje się i patrzy. On też będzie strażakiem, jak dorośnie. I też na pewno nie będzie niczego się bał. Albert, krzyczy tata, bardzo już zły. Ostatni raz powtarzam, chodź natychmiast na śniadanie do kuchni. Już idę, mówi Albert, tylko jeszcze obejrzę. Ale tata strasznie się już rozzłościł i zaczyna go przedrzeźniać. Tylko jeszcze, tylko jeszcze, tylko jeszcze. Mam dosyć tego twojego i tylko jeszcze. Chodź tu do pioruna.
I Albert przychodzi, daje tacie gazetę. O, dziękuję, mówi tata, nieco spokojniej. No proszę, dziś też pomyślałeś o mojej gazecie. To miło z twojej strony. Proszę cię, jest tu kaszka. Albert bawi się, że kaszka jest lądem, mleko jest morzem, a borówki ze statka są statkami. Albert chce mieć więcej statku, bierze łyżkę, dokłada sobie konfitury. Nie baw się jedzeniem, mówi tata. Ja tylko nabieram więcej statków, mówi Albert, ale tata wzdycha i znów go przedrzeźnia. Ja tylko, ja tylko. I nie mógłbyś się natychmiast pospieszyć? Tato, jestem gotowy. Ta, woła Albert z przedpokoju, ale tata nie przychodzi. Albert woła jeszcze raz. Możemy iść, jest siódma. Ale taty nie widać. Dlaczego jest tak cicho? A jeśli tata już poszedł, nie poczekał na Alberta? Może wyszedł wtedy, kiedy Albert mył zęby? Albert szuka po całym domu. Tu go nie ma, tu też nie ma, tu, a tu też nie ma. Gdzie tata? Teraz tata się śmieje. Jasne, idziemy, tylko jeszcze musimy. Co jeszcze, pyta Albert. Przestać się śmiać, mówi tata. Koniec.